O, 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 o. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Która jest godzina?
dwudziesta trzecia dwadzieścia jeden dodam.
Niedawno został otwarty tunel nieopodal. Jesteśmy na Ursynowie pod Obi. Zobaczymy, jak brzmią auta w tym tunelu, czy co, czy, czy brzmią podobnie jak w innych tunelach, może jest coś innego.
No i, i długo wyczekiwany pojazd, bo mamy Audi dzisiaj.
Tak, mamy Audi.
W końcu porządne auto.
Chcieliście, chcieliście, żebyśmy mieli Audi, więc pokazujemy wam Audi.
Niezwykłe.
Jest to Audi R S sześć Dynamic Plus coś tam, jakieś takie najmocniejsze podobno. sześćset tam ileś koni w serii.
I?
Wydech jest angielskiej firmy Milltek i bardzo fajnie brzmi. No i jest w tym trybie Dynamic tak po prostu maszyna do popcornu, a nie samochód. Wsiadamy, jedziemy i sprawdzimy akustykę tunelu południowej obwodnicy.
Ja z przodu.
No dobra, to ja będę teraz, ja będę teraz z tyłu.
Aczkolwiek z tyłu będziesz miał lepsze efekty dźwiękowe.
To wsiadam za tobą. Kierowca rozebrany, my nie musimy.
Nie.
Uff, no to co, odpalamy i słuchamy, nie?
Hmm.
No. Dobra, jedziemy.
Trochę za cienka ta stresołapka z tyłu jest.
Mi się już tu podoba.
Wąski jak siedzi z tyłu, to zawsze nic nie mówi, no.
A, no dobra.
<laughs>
Czasami nawet przysypiam, ale tu może być za głośno, wiesz?
No i popcorn się zaczyna robić. Może zrobimy taki challenge i zadanie dla widzów, żeby ktoś policzył wszystkie strzały w tym filmie.
Ale też będziesz musiał je policzyć.
Mogę tak cały czas. No dobra, trasa S dwa. Lecimy. To nikt z was jeszcze nie jechał tym tunelem?
Nie.
Nie.
Ja też nie, nie?
Jaki czerwony na ryju jesteś.
Też nie jesteś za ładny. Co tam jest napisane? Ograniczenia powyżej D M C szesnaście ton, to nie my.
Mieścimy się?
Ledwo. Ale ładnie warczy, nie? O Jezus, jak to gada.
No ja zamknę to okienko.
Panowie, nawet chyba tunel nam nie jest potrzebny, nie?
Nie, szkoda paliwa.
A pamiętajcie, że osiemdziesiąt na godzinę, dobra? Bo ja się mogę zagapić, a to łatwo w takim aucie.
Wąski będzie pikał.
Już mamy osiemdziesiąt.
Jeszcze nie. Pik!
No dobra, to co, wjeżdżamy?
No uwaga.
osiemdziesiąt jest. To ja trochę może zwolnię. Uhuhu. Może troszeczkę uchylimy tak, żeby...
Delikatnie tak. Pamiętasz o osiemdziesięciu?
Pamiętam. Uhuhu.
<laughs>
Jak to się niesie, jakie tu jest echo. Jest.
Tak możemy pięćdziesiąt całą, cały tunel przejechać.
No, no i wcale nie trzeba szybko jechać.
Nie strzela.
Spróbujemy z dwa na trzy szybko zrobić, albo nawet jeden. I tak troszeczkę chwilowo przyspieszę. Pusto jest. O, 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 o. No nieźle, jest fajnie. No normalni ludzie to już śpią o tej porze dawno. Ale fajnie jest.
Właśnie ci ludzie planują spać, ale ktoś im nie pozwala.
To wentylatory w tym tunelu pewnie.
Podob- podobno wentylatory tu hałasują, a nie, a nie Audi R S sześć.
Strzelają?
Ale spalanie nam spada trzydzieści przecinek dziewięć.
Kurde.
No bo jedziemy osiemdziesiąt.
Hmm.
I osiemdziesiąt zasięgu. Łutu tu tu.
Kurde, jak to się jeszcze trzęsie fajnie.
Od razu ci zasięg o dychę spadł. <laughs>
I siedemdziesiąt złotych poszło się jebać. No ale jest brutalny, jest, no. Tu jest stówka.
Jeszcze sto. Od znaku pewnie jest.
Czyli do stówki mogę przyspieszyć, tak?
Tak.
pięćdziesiąt, sto, uwaga. Już.
sto.
A chyba z dwa i pół kilometra ma ten tunel, tak? Jakoś tak podobno, dwa coś. Dobra, zaraz wjeżdżamy. Niech sobie pojedzie tir.
Podobało mu się. Zlajkował nas.
Ja to nie wiem kto.
Ale gość mówi tak samo jak yy, na giełdzie w Słupczynie. <laughs> Bez kitu.
Jest takie echo.
Może to ten sam gość.
No. To co? Opuszczamy tunel, tak?
Chyba ta. O.
No to co? Test tunelu wykonany.
Wnioski nasuwają się same. Tunel jak każdy inny, ale Audi spisało się jako maszyna do testowania jak najbardziej.
Robi robotę.
Dobrze, że się to nagrywa, bo rzadko mówisz takie rzeczy Audi.
Tak, właśnie.
Nie, no fajny samochód, nie ma co gadać. W końcu będzie u nas do kupienia.
Nie chcę nic mówić, ale jak jechaliśmy, to mówiłeś, żebyś sam kupił.
<laughs> Nie, no fajnie się jedzie, fajnie się jedzie. No, sam bym takiego kupił.
To jest właśnie ten moment, żebyś zasubskrybował nasz kanał i dał lajka.
No słuchajcie, no Audi było naprawdę niezłe, ale przypomnieliśmy sobie, że mamy w kolekcji yy, no bardzo ciekawie brzmiącą V osiem i równie dobrze wyglądającą, więc jedziemy jeszcze na krótką przejażdżkę.
A... To trzeba... Wiem! Trzeba rączkę z G-klasy tu przykręcić.
No. Tak, no on też nie chce, będzie nas podziwiał teraz.
Tak, no.
Jedź pan!
Nie wierzy, ty!
Nie wierzy, no jedź!
No ale postaw się na jego miejscu, jedziesz do domu i widzisz coś takiego.
To co, sprawdzamy?
Tak.
Uchyl szybę.
A już masz ten gaz wciśnięty?
Do podłogi!
Aha.
Czekaj, zrobimy tak. Oj!
Oj, ty. A w R S-ie tak nie można chyba.
W R S-ie tak nie można.
Ty rakietę chciał zrobić.
I driving. Ej, no ku... to lepiej brzmi od R S sześć.
I chyba więcej pali jeszcze, ty, bo już się rezerwa zaraz zaświeci.
Gadajcie co chcecie. <laughs> Chyba tak.
Ale powiem wam, że trzeba by tu maszynę do popcornu wstawić.
Właśnie taki sztuczny ten popcorn. Tu jest prawdziwe motoryzacyjne doznanie. Jakbym wyścig NASCAR oglądał, nie?
Tak. I, i pięćdziesiąt na godzinę na NASCARze.
Ale jak to się niesie. Łohohoho.
I widzisz, i tu się nie zagrzeje wydech.
No.
Tu się zapali od razu. <laughs>
Jak siedzi ten pan tam na ochronie, którego serdecznie pozdrawiamy,
No kurwa, oczy, oczy
Teraz mu złoto razi go.
to, to on nie wierzy.
przeciera.
Na kamerach się ta buda odbija na złoto, także <laughs> jesteśmy niewidoczni
Ty,
Co to jest?
teraz.
żaden fotoradar tego nie łapie.
Niewidoczni jesteśmy. Nie wiem, czy mi bark nie wypadł, wiesz?
<laughs> Jak on siedzi?
Patrz, jak hamujesz, to ci wciskam komputer nogą.
A przestaw mi na spalanie.
No przehamuj. Jeszcze.
<laughs> Ale zobacz, dwadzieścia sześć i cztery. Dużo więcej radochy dające, lepiej brzmiące i mniej palące auto od R S sześć.
I mniej pali. No ale mniej wygodny, muszę ci powiedzieć.
No, mi tam wygodnie, no.
Poczekaj, zaraz będzie łuk w twoją stronę.
Panie, zgniatajcie mnie!
Ty, ale nie trzymaj mojej tej łapki.
Ale w sumie to będzie śmieszne, jak zginiemy w karawanie, co?
Troszeczkę amerykańskiej motoryzacji.
To by było takie zrządzenie losu, jakbyśmy zginęli w karawanie. No to teraz możemy zrobić prawdziwe podsumowanie, co panowie? Yy, tunelu południowej obwodnicy Warszawy. Jak myślicie? Co się lepiej sprawdziło?
Na ile punktów dajemy na dziesięć?
No pełna dycha moim zdaniem.
No karawan to jest dycha.
R S sześć takie siedem osiem w mojej skali.
Mocna siódemka.
No może, no osiem to trzeba dać, no nie mówcie, że...
Nie no, źle nie brzmiało, no i fajnie strzelało.
No ale szkoda, że wiesz, to strzelanie tak zagrzało się i cisza, nie?
Ale karawan i R S sześć mają chyba tyle samo miejsc, <laughs> bo cztery.
<laughs> No.
Ale w R S sześć nie masz leżącego. Czekaj, bo już wiem, co on zrobi.
Skąd wiedziałeś? Ło, dwóje zapiął aż. Fajnie było to przetestować. Yy, ciekawymi naszym zdaniem autami. Karawan jest poza konkurencją po prostu. Yy, dajcie znać, co sądzicie i które auto lepiej wypadło w tym teście tunelu, które brzmienie auta wam bardziej przypadło do gustu.
Możemy się już wysypać.
Nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcjach yy, i komentarzach. I do zobaczenia.
Ja też bym pokazał, gdzie trzeba kliknąć, ale ręce mi zblokowało.
<laughs> I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
Cześć. Weź lipatyszem w środek.
No gdzie?
No gdzie?
Poczekaj, ja najpierw chociaż...
Że on mnie na kolano trzyma.
Ja cię...
Ja chociaż pas zapnę, bo tak to już nie zapnę.
Ty musisz się zapiąć na środku pasa. Biodrowy jest. No auto jest na trzy osoby zarejestrowane chyba, nie?
No, pełen legal jest. Co jest tutaj?
Na pakę zaraz pójdzie.
Zaraz ty pójdziesz, bo ty nie masz miejsca siedzącego.
Ja jestem za długi.
Patrz, szwagier, mogę ci, mogę ci gaz wciskać.
Ty masz
No
wąski, ale Mam kierować k***a na raty?
Czekaj.
Tylko w musie w pas nie zapnij.
No nic, no czekaj, lipa, bo muszę ci nogi wstawić.
Dobra.
O, radio włączyłem kolanem.
Ty radio wyłącz to radio. Poczekaj, się zap...
No weź się nie rozpychaj tak, no.
To mówiłem, że lipa powinien po środku siedzieć.
Chyba Wąski musi zostać. <laughs>